Kolorowe lampki, ozdoby, świąteczne piosenki, nawet zapachy, goździki, pomarańcze. To wszystko sprawia, że podczas przedświątecznych zakupów często nas ponosi. Kupujemy za dużo, a później to wszystko ląduje na śmietniku. No dobra, może nie wszystko, ale dużo. Dużo żywności przede wszystkim chyba. I właśnie o tym niemarnowaniu dziś. Co zrobić, żeby tego jedzenia nie marnować albo marnować jak najmniej? Porozmawiamy z Agnieszką Maniewską, koordynatorką inicjatywy Foodsharing Wrocław. Cześć, dzień dobry.
Witaj serdecznie.
Agnieszko, no, powiedziałam, że marnujemy dużo, marnujemy dużo przede wszystkim żywności. Ile w ogóle i czy rzeczywiście te święta to jest taki okres, że mnożymy to razy dwa, razy trzy tego, co, co na tych śmietnikach później znajdujemy?
Rzeczywiście marnujemy przede wszystkim dużo na co dzień. Według badań P R O M jest to około pięć milionów ton żywności rocznie, więc to są bardzo duże liczby. Natomiast dodatkowo udziela nam się ta świąteczna gorączka zakupowa i po pierwsze kupujemy dużo, gotujemy dużo, a potem zostajemy z tym jedzeniem.
To co możemy zrobić, żeby tego jedzenia nie zmarnować jeszcze zanim zaczniemy gotowanie? Bo chyba trzeba się dobrze do takich zakupów po prostu przygotować. Co zrobić? Jaki research? U kogo? Z czym?
To tak jak wspomniałaś, czyli jakby alarm włączamy sobie już nie jak te potrawy stoją w lodówce trzeci dzień, tylko już w momencie przygotowania do zakupów, żebyśmy tych zakupów zrobili mniej. Na pewno musimy się troszkę uodpornić na reklamy. Te reklamy świąteczne są takie zawsze ciepłe, z fajną muzyką, przyjemne. Tam nie ma przypalonego makowca i tego szału i tego uczucia, że nie zdążę. I my tymi zakupami chcemy troszkę zakupić właśnie tego elementu świąt. I to nas troszeczkę gubi. Także na pewno musimy dobrze przygotować się, skupić się na tym, żeby kupić tylko to, co potrzebujemy. Warto iść w sprawdzone produkty i sprawdzone przepisy. Jeżeli wiemy, że coś nam wychodzi dobrze, czy jakieś ciasto, czy potrawa, to róbmy sprawdzone rzeczy, nie eksperymentujmy na ostatnią chwilę z jakąś potrawą, z jakąś nową, nie wiem, rybą w czymś tam, bo może się okazać, że nam to nie wyjdzie, nie zasmakuje, nie zasmakuje domownikom, no i z tą rybą zostaniemy w lodówce. Dodatkowo na pewno trzeba pomyśleć o tym, żeby potrawy były zróżnicowane, bo umówmy się, co roku jest ten sam problem, że nikt nie chce jeść sałatki jarzynowej czwarty dzień z rzędu po świętach. Więc warto, żeby te produkty były na tyle...
Czyli zrobić trochę mniej, ale bardziej różnorodnie.
Tak, tak, żeby jakby w cyklu tego jedzenia świątecznego to było dla nas atrakcyjne, a nie męczące. No i pamiętajmy, że święta to nie tylko jedzenie. Nie musimy całe trzy dni siedzieć i szamać, że tak powiem, tylko warto, żeby tego jedzenia było mniej, a, a konto tego na przykład umówmy się na rodzinny spacer, żeby to jedzenie troszeczkę spalić.
A jak już tego jedzenia narobimy tak dużo, to zawsze można zrobić jakąś świąteczną imprezę i zaprosić pierwszego dnia albo drugiego dnia świąt jakichś innych znajomych czy rodzinę i, i też w cudzysłowie trochę pozbyć się tego, co, co zrobiliśmy.
Dokładnie. My nie nauczeni jesteśmy takich e, e, imprezy po imprezie, czyli właśnie jeżeli zostaje nam jedzenie, żeby tego jedzenia, e, może pozbyć się to jest złe określenie, ale żeby go nie zmarnować, żeby go zjeść, możemy właśnie zaprosić e, innych gości, zrobić jakąś degustację, zrobić, e, przerobić na mini porcje na przykład e, i żeby to jedzenie e, zeszło, bo my troszkę jesteśmy e, tak e, nauczeni teraz, to nowe pokolenie, żeby to jedzenie zawsze było, że ono się nie może skończyć przedwcześnie, bo to źle o nas świadczy. A ja uważam, że właśnie dobrze by było, żeby tego jedzenia było na styk i żeby ono zeszło, żeby ono nie zostało.
To fajnie to wyważyć, bo z drugiej strony taka wigilia na głodnego to <laughs> też później przywodzi różne, różne wspomnienia, ale fajną rzecz powiedziałaś z tymi sprawdzonymi przepisami. Rzeczywiście tak jest, nie wiem jak z twoimi doświadczeniami, ale z moimi faktycznie jest tak, że mój szwagier, który jest tradycjonalistą, zawsze przychodzi do domu, widzi te rozstawione garnki i mówi, ale zróbcie mi tylko tę sałatkę moją ulubioną z kurczakiem, ja nic więcej nie chcę, ale <laughs> zróbcie ją. I parę razy na święta jej nie było. No i on biedak później przez całe trzy dni marudził, że po prostu jej nie ma i nie jadł niczego innego nowego.
A tu zwracasz też uwagę na bardzo fajną rzecz, żeby słuchać domowników i słuchać gości, co oni chcą zjeść. Że jeżeli ktoś czegoś nie lubi, to nie wciskamy mu na siłę, bo to nam ładnie wyszło, tylko idźmy w to, co naprawdę chcemy jeść i co nam sprawi radość.
Dokładnie. E, powiedziałyśmy już trochę, że można nie zmarnować jedzenia, zapraszając do nas innych biesiadników i biesiadować z nimi kolejny i kolejny dzień. No ale co w sytuacji, kiedy rzeczywiście tego jedzenia zostanie nam za dużo i nie mamy już w swoim otoczeniu osób, z którymi moglibyśmy się nim podzielić? Co możemy z nim zrobić? Mam tutaj na myśli oczywiście nawiązanie do, do Foodsharing Wrocław, czyli tej inicjatywy, którą koordynujesz.
Jeżeli chodzi o inicjatywę Foodsharing, to wiadomo, ja zawsze polecam jadłodzielnię. Mamy już trzynaście punktów we Wrocławiu i to są takie ogólnodostępne miejsca, gdzie rzeczywiście można taką nadwyżkę zostawić i wtedy poczęstuje się nią ktoś inny. To jest o tyle dobre, Że nie musimy szukać osoby bądź instytucji, która to odbierze, dostosowywać się do konkretnych godzin, jechać w konkretne miejsce, tylko mamy ogólnodostępny punkt, który w dowolnym momencie, w dowolnym czasie możemy to zostawić, a ktoś, komu pasuje też w dowolnym momencie i w dowolnym dla niego czasie sobie to odbierze, więc
Ważne, żeby podkreślić, że to nie jest pomoc najuboższym, tylko z tego rzeczywiście może korzystać każdy z nas. Na przykład nie mieliśmy sałatki z kurczakiem rzeczonej, to idziemy do takiej jadłodzielni, do takiej lodówki, e, zobaczyć, czy ktoś tam na przykład coś podobnego, co lubimy, e, podrzucił.
dokładnie.
Ale to musi być odpowiednio e, zapakowane, oznakowane, żebyśmy wiedzieli, e, czy ten produkt jest świeży, czy rzeczywiście możemy z niego skorzystać, prawda?
Tak, najważniejsze, żeby napisać, co to jest. E, można wymienić ogólnie, jaki ma skład, czy to jest na przykład z mięsem, czy to jest wege. I ważne jest, żeby napisać, kiedy to zostało przyrządzone. Żeby osoba, która bierze, sama oceniła, czy sałatka, która zrobiona została przedwczoraj, czy ona chce ją spróbować i zjeść, czy na przykład e, nie ma ochoty już na taką sałatkę. Żeby tutaj każdy brał, e, wiadomo, bierzemy na własną odpowiedzialność, ale żeby też dać wskazówki tej osobie, która się poczęstuje, e, z jakim produktem ma do czynienia. Ważne jest też, żeby nie przygotowywać specjalnie do jadłodzielni, bo mieliśmy taki boom w dwa tysiące osiemnastym roku, że ludzie dowiedzieli się o punktach foodsharingowych, stwierdzili, no to ja przygotuję więcej dla siebie i dla tego kogoś, kto się poczęstuje. Absolutnie nie. To jest właśnie, żeby ratować te nadwyżki, które bez tej opcji wyrzucilibyśmy do kosza.
Tak, z jakiegoś powodu zostają w naszej lodówce i nie wiemy, co z nimi zrobić. Ale żywność to nie jedyne artykuły, które na śmietniku lądują, prawda? Bo podczas świąt to nie jest tylko szał żywieniowy, choć ten rzeczywiście największy, ale rekwizytów też znajdujemy sporo.
Ale rekwizyty.
Co możemy na takich śmietnikach znaleźć i co zrobić, żeby to tam po prostu nie trafiało?
Tak, problem polega na tym, że to są ozdoby jednosezonowe, czyli wykorzystujemy je w grudniu, tam może troszeczkę na początku stycznia, żeby jeszcze ta atmosfera nam się udzielała, a potem przez dwanaście miesięcy z nich nie korzystamy. Więc często stwierdzamy, że nie będziemy tego trzymać, bo nie mamy na przykład miejsca do kolejnych świąt, tylko po prostu wyrzucamy, a w przyszłym roku kupujemy sobie nowe. Więc warto przede wszystkim korzystać z ozdób jak najdłużej, wymieniać się nimi. Są fajne grupy wymiankowe, można obdarować kogoś innego. Można przygotowywać na przykład ozdoby jadalne. Kiedyś wieszało się na przykład na choince cukierki, które potem dzieciaki zjadały i nic się nie marnowało.
Pierniki można zrobić, prawda?
Pierniki, pomarańcze.
I warto też, kupując ozdoby, zwrócić uwagę na jakość tych ozdób, żeby one nam się szybko nie zniszczyły, żeby starczyły nam na dłużej. Bo wiadomo, to są trudne do utylizacji produkty. To, to nie są rzeczy nadające się do recyklingu i one tylko i wyłącznie mogą trafić na wysypisko.
Wydaje mi się, że choć w najmniejszym stopniu, to czasami też na śmietnikach lądują prezenty, zwłaszcza te, te nietrafione i te dla dzieci, yy, zabawki, plastikowe najczęściej, prawda?
Nietrafione.
To chyba też są takie gadżety, które no, często po tych, po tych świętach są wyrzucane.
Tak, i dużo takich e, śmiesznych prezentów. Kupujemy coś, e, co wygląda fajnie, jakiś kubek z napisem, e, czy jakąś inną śmieszną czapkę. E, potem okazuje się, że to jest, to, to nie jest takie klimatyczne, jak nam się wydawało i rzeczywiście tak, do, dokładnie, takie, takie kurzozbieracze i, i potem nie...
Taka kurzołap, kurzołapka. No właśnie.
Nie, nie wiemy, co z tym zrobić. Dlatego warto jest przede wszystkim do, robić dobry research, obserwować rodzinę, znajomych, co by im sprawdziło, sprawiło przyjemność. Warto też zastanowić się nad jadalnymi prezentami. W zeszłym roku na warsztatach z dzieciakami robiłam na przykład, robiły prezenty dla rodziców samodzielnie i robiliśmy czekoladę z różnymi dodatkami. Rozpuszczaliśmy zwykłą czekoladę, dodawaliśmy żurawinę, orzechy, żeby były takie efektowne. Robiliśmy własne mieszanki herbat. Także są fajne prezenty, które naprawdę można wykorzystać i nie zmarnować.
I to chyba trzeba też o tym pamiętać, że do takiego prezentu warto po prostu włożyć serce, trochę swojej pracy i taki prezent smakuje, zarówno jak jest jadalny, ale nie tylko najlepiej. No i słowo klucz chyba naszej rozmowy to research. Bardzo dziękuję. Agnieszka Maniewska, koordynatorka inicjatywy Foodsharing Wrocław. Wam także dziękuję i pamiętajcie, żeby zrobić dobry research absolutnie w każdym względzie przed świętami, bo dzięki temu zmarnujemy mniej pieniędzy i mniej rzeczy później wyląduje na śmietniku.